E, może ja będę bardziej na, na, na pytania konkretne odpowiadał, bo jak dacie mi wolną rękę, to ja mogę tutaj godzinę <laughs> siedzieć.
To ma pan, ma pan trzy minuty.
Panowie, no będzie dla mnie łatwiej, jeżeli ten, jeżeli ktoś chciałby.
Nie, krótko, krótko jak to się stało, że Wojtek Gajda dla nas?
Oj, to jest podsumowanie, mogę chyba śmiało powiedzieć, no kilkumiesięcznej naszej wspólnej pracy, wspólnych starań, bo, bo tutaj na początku sezonu tak jakby jak budowaliśmy drużynę, to nie liczyliśmy nawet, że tak powiem, w duchu na Wojtka, bo no to jest jednak gwiazda i myśleliśmy, że nas nie będzie stać na, na zawodnika czynnie grającego w, w, w Plus Lidze. No ale jakoś tutaj szczęśliwie się trafiło, że Wojtek troszeczkę inaczej podchodził do tego tematu. Spotkaliśmy się pewnego dnia u nas w siedzibie, nie klubu, tylko w siedzibie Stoczni Jachtowej Ślepsk. No i padł taki temat pozyskania Wojtka. Daliśmy jakiś sobie czas na, na rozeznanie sytuacji. No i dzisiaj po kilku, po kilku miesiącach akurat szczęśliwy dzień podpisania kontraktu jest między nami. Tutaj duża zasługa Wojtka, nasza, duża zasługa Urzędu Miasta i kilku osób, które zechciały wspomóc tą inicjatywę, bo uważam, że to nie, nie tylko wzmocnienie naszego zespołu będzie, ale też bardzo, też bardzo duże, duży plus medialny klubu.
To chyba, panie trenerze, dwa zdania. Wojtek wzmocnieniem, jaką rolę pan widzi dla Wojtka?
Ja już myślę, że o Wojtku, o Wojtku, o Wojtku powiedziałem wszystko, co, co były pytania przedsezonowe, kiedy Wojtek będzie, kiedy nie będzie. Mnie tylko przypomniała mi się sytuacja z początku, kiedy Wojtek zadzwonił pierwszy raz i zapytał, czy może trenować. I, i doszliśmy z Mateuszem do wniosku, że w ogóle nie, liczy, nie licząc na to, nie patrząc, czy Wojtek mógłby z nami być, tylko że jeżeli można człowiekowi pomóc, to trzeba to zrobić. I okazuje się, że jakby my staraliśmy się pomóc, a teraz on będzie pomagał nam. I jaką mam rolę dla Wojtka? Normalnego zawodnika w drużynie. Tutaj ja nie, nie mówię, że on ma całą drużynę, nie wiem, całą grę ciągnąć. On będzie normalnym zawodnikiem, doskonale wie, jak to wszystko wygląda, bardzo dobrze współpracuje z nami, pomaga nam, także nie chcę mówić, że on to będzie wszystko ciągnął. Nie, to nie jest tak. Mamy drużynę, on na pewno będzie wzmocnieniem tej drużyny, ale gra i wygrywa drużyna i to jest dla mnie najważniejsze. Natomiast bardzo się cieszę, że znalazły się osoby, które życzliwie spojrzały na, na tą sytuację, czyli zatrudnienie Wojtka i, i tutaj z mojej strony chciałbym bardzo serdecznie podziękować i mogę złożyć taką drobną deklarację, że postaramy się odwdzięczyć dobrą, waleczną grą. I, i tyle.
Wojtek, To podpisanie kontraktu ma dla Ciebie szczególne znaczenie, bo odbywa się w takim wyjątkowym dniu, w dniu Twoich urodzin.
Tak, no, tych wyjątkowych chwil w dniu dzisiejszym jest bardzo dużo. Pierwsza to to, że moje urodziny i taki może symboliczny jakiś tam dzień powrotu do Suwałk. Druga sprawa to muszę sprostować, że nie po dziesięciu latach wracam do, do, do Suwałk, tylko po dziewięciu, co mama dzisiaj przy śniadaniu mi uświadomiła i kazała to sprostować, że jednak dziewięć lat byłem poza domem, nie, za, nie dziesięć. Także no tych, tak faktycznie, no jest to ogólnie dla mnie wyjątkowy moment, bo wyjeżdżając z Suwałk jeszcze jako młode dziecko zawsze marzyłem o tym, żeby wrócić do Suwałk i zagrać przed suwalską publicznością w, no, w normalnym ligowym zespole. Wyjeżdżając wtedy były to marzenia. Dzisiaj marzenia stają się, że tak powiem, rzeczywistością i z czego ogromnie się cieszę.
To chyba tylko pozostaje podpisanie kontraktu. Te słowa
Oczywiście.
czyny. Wojtek będzie występował w koszulce z numerem piętnaście. Kto będzie kapitanem, panie trenerze?
Siedzący po mojej lewej stronie zawodnik.
Także to, to jest kolejna wyjątkowość tej całej sytuacji. Także <laughs> mówię, tych chwil, mam nadzieję, że tych przyjemnych chwil, tak jak teraz, jest wyjątkowych dużo. Tak samo po sezonie będziemy mogli się spotkać i równie miło i przyjemnie rozmawiać.
No to teraz bym chciał wręczyć oficjalnie koszulkę Wojtka.
Cześć, cześć.
Okej, dobra.
Dziękuję bardzo.
Witamy, witamy.
Dziękuję bardzo.
O, panie kapitanie.
Pytania Wojtek i wszyscy do Państwa dyspozycji. Jeszcze jest z nami pan wiceprezes klubu, pan Piotr Piasko, także gdyby ewentualnie, panie Piotrze, gdyby były pytania, to...
Czy jeszcze są jakieś pytania indywidualne z waszej strony?
Że pan prezes ma pytanie.
To.
<laughs> Oj.
Wojtek, pytanie, nie wiem, czy do, do pana prezesa, pytanie do kolegi, nie wiem, raczej będzie się zadać tego publicznie. Kto będzie finansował Wojtka?
Oj, to jest szeroki temat.
Lista sponsorów długa.
Tak jak mówię, żeby to było bardzo proste i łatwe, to byśmy bardzo szybko zakontraktowali Wojtka pewnie wcześniej. Yy, tu nie, nie ma co ukrywać, Wojtek też dużo, dużo tak jakby poszedł nam na rękę, jeżeli chodzi o warunki finansowe, ale to też nie było tak, że my mieliśmy gdzieś tam gotowe pieniążki, które tylko czekały na Wojtka, bo rozmowy zaczęły się już, przypominam, po rozpoczęciu yy, przygotowań do sezonu i my teoretycznie mieliśmy zamknięty budżet. Tutaj, tak jak na początku za, za, yy, zacząłem o tym mówić, yy, wiele osób do tego się przyczyniło. My, Urząd Miasta, Wojtek, kilku drobnych sponsorów, pan Szyszko, także Wspólnymi siłami udało się Wojtka pozyskać.
Zapewnić warunki, jakie zadowoliły Wojtka.
Słucham?
Zapewnić warunki, jakie zadowoliły Wojtka. Zapewnić warunki finansowe, jakie Wojtka zadowoliły.
Tak, mam nadzieję, że za, na koniec sezonu będziemy mogli sobie tak jakby w oczy spojrzeć i powiedzieć, że rzeczywiście my, my, my wywiązaliśmy się ze swoich e, obietnic i Wojtek też ze swoich. Czy jeszcze jakieś pytania macie?
Również mogą dotyczyć jutrzejszego meczu. Czemu jutrzejszego, dobrze mówię?
Jutrzejszego meczu, tak.
Jutrzejszego meczu.
Na co, na co liczymy, tak? W jutrzejszym meczu?
Myślę, że przede wszystkim kolega. Ja, ja znam akurat historię.
<laughs> Panowie, czy, czy coś ktoś jeszcze by chciał się dowiedzieć o tym?
Sytuacja jest już wiadomo jaka.
No chyba nie, chyba nie. Okej, dobra, to dziękujemy, tak?